Historię, którą dzisiaj przedstawiamy, pokazuje nam, jak Bóg działa w naszym życiu. Trzeba zawsze ufać Bogu i iść drogą wskazaną przez Niego, a zobaczymy cuda w naszym życiu. Historia ta wydarzyła się w Teksasie, Stany Zjednoczone Ameryki. Trzyletniego chłopca znaleziono żywego w połowie października w zalesionym terenie po czterodniowym zaginięciu. Stan zdrowia dziecka był dobry, a jego odnalezienie było możliwe dzięki informacjom chrześcijanina, który pozwolił się prowadzić Bogu. Mały Krzysztof został znaleziony dzięki informacjom mieszkańca Teksasu o imieniu Tim, który dowiedział się o zaginięciu w grupie studium Biblii. Tim twierdził, że poszedł znaleźć Christophera po modlitwie do Ducha Świętego, do którego się modlił. Ten Duch Święty namawiał mnie do skierowania się w kierunku lasu. Idź znaleźć to dziecko, przeszukaj las. Następnego dnia, zgodnie z instrukcjami Pana, Teksańczyk opuścił dom po odmówieniu swoich modlitw w poszukiwaniu dziecka. Udało mu się znaleźć je w pobliżu rurociągu naftowego, gdzie wcześniej szukały władze. Zabrałem go, był zupełnie nagi, bez butów, bez ubrania, bez niczego. 3 dni bez jedzenia i wody. Podniosłem go i nie trząsł się. Nie był zdenerwowany, był spokojny, powiedział Tim. Mężczyzna powiedział, że wielu ludzi modliło się o odnalezienie Krzysztofa, ale główna lekcja z tego, co się wydarzyło, jest taka, że nigdy nie należy tracić nadziei, ponieważ Bóg nie przestaje czynić cudów. Wierzę w Boga, wierzę, że to On nam to dał. Dał nam szansę, powiedział Juan, dziadek nieletniego. Dzień przed jego pojawieniem się w piątkowe popołudnie odbyła się modlitwa na szczeblu międzynarodowym, ponieważ mam synowę w Reynosa i modliło się około 1500 osób, dodał łamiącym się głosem. Sąsiedzi i krewni chłopca są wdzięczni Bogu za udane odkrycie, a także to, że miał się dobrze. Dlatego przypisują ten cud Wszechmogącemu i podkreślają, jak ważne jest, aby zawsze Mu ufać.